Bardzo się z tego cieszymy, bardzo się cieszymy. Ja akurat miałem pierwszy raz okazję grać w Superpucharze i od razu okazał się dla mnie zwycięski i dla całej drużyny. Myślę, że bardzo fajnie, że, że tak powiem w kolekcji wielu trofeów w Kędzierzynie-Koźlu dołoży się kolejny puchar i jest to, jest to Superpuchar, także myślę, że też bardzo fajnie zaczynamy, zaczynamy ten sezon, mimo to, że mieliśmy na dobrą sprawę dwa treningi razem. Udało nam się, udało nam się zagrać na tyle dobrą siatkówkę, żeby okazać się lepszym od drużyny z Warszawy i cieszyć się z tego sukcesu. No myślę, że na pewno jest jak to, to jakiś tam sygnał i każdy też wie i docenia klasę, klasę tych zawodników, co do nas przyszli, jakby chociaż Simone czy, czy Piotrek Łukasik. Także to są naprawdę zawodnicy, którzy już w swoim życiu osiągnęli wiele i myślę, że po prostu będziemy, będziemy fajną drużyną. Mówię, ja tu jestem parę dni, ale już widać to, że po prostu jest atmosfera w tej, tej drużynie, jest tak jak było w poprzednim sezonie, że nie zawsze, nie zawsze po prostu wychodziło nam wszystko, ale byliśmy zawsze drużyną, zawsze byliśmy zgranym kolektywem i, i to też nieraz przy tym nawet gorszej dyspozycji bardzo, bardzo pomaga. Także myślę, że no, czy to sygnał dla rywali, to, to ciężko mi powiedzieć, ale generalnie no, e, cieszymy się z zwycięstwa, cieszymy, że zagraliśmy, tak jak mówię, na tyle dobrą siatkówkę, że, że, że udało się ten super puchar wygrać i to najważniejsze, a teraz grania bardzo dużo będzie, także wszystkie, wszystkie transfery wszystkich zawodników myślę, że na pewno na przekroju całego sezonu wykorzystamy. No myślę, że ja zawsze, zawsze gram sercem, myślę, że było widać w pierwszym meczu finałowym rok temu, jak bardzo grałem sercem, <laughs> także, także to, serdu-, to serce moje no, nieraz mocniej zabije, nieraz nie potrafi opanować emocji, ale, ale, ale po prostu, e, że tak powiem, no jak nie, nie, nieraz nie idzie w ataku, to chce się pomóc obronie, że tak powiem, no chce się być dobrym w, w każdym elemencie. E, ja walczyłem ile mogłem i po prostu cieszę się, że wystarczyło na tyle, żebyśmy zdobyli to, ten super puchar. No my akurat to mamy no plus, nie plus, że zaczynamy za tydzień dopiero i też trener Nikola zawodnikom, którzy byli na kadrze, dał teraz dwa dni odpoczynku, także my akurat mamy dwa dni wolnego i powiedział, że mamy kompletnie odpocząć od siatkówki, nie myśleć, tylko gdzieś wyjechać i tak dalej, także teraz no, będzie ten dwa dni, ale myślę, że to będzie też czas na to, żeby po prostu przede wszystkim odpocząć i, i, i zrelaksować się przed tym bardzo długim sezonem, także, także a reszta chłopaków, z tego co wiem, to w piątek trenuje.